Siema, z tej strony Kujawa, a to jest pierwszy odcinek z gry Dead Incoming. I no. Kamerkę sobie rozstawimy tu. Oczywiście Manik jest ze mną. No i tak. <laughs>
Ech, tym optymistycznym akcentem zaczynamy odcinek.
No. To była bardzo fajna gra, prawda? Okej. I znów tym optymistycznym akcentem znów zaczynamy odcinek.
Ta gra to jest jednak hit.
Oby seria się przyjęła. Jeżeli będzie, będą dwie łapki w górę, to nagrywam dalej. Lol. Jeżeli będą dwie łapeczki w górę, to nagrywam kolejny odcinek.
Dwa jajka po filmie.
Mm.
Jeśli podłączę sobie telefon, tylko bo mi się rozładowało.
Manik, nie kręć, please.
No dobra.
Okej, możemy coś kupić. No to podłogi takie sobie. Ale drogie, wy żartujecie. Co to? <gasps> Za tysiąc siedemset coś takiego kupiłem. Jaki Dead Tycoon? Oj, oj. A, granatem się bawi. A może by tak wrzucić mu. Upił się i rzucaj.
Ech.
Jak to działa, bo nie wiem.
Nie, może granaty polej.
Jezu, jak mam polać granaty, bo to nie działa. A! Pieseł wpieprzył granata. Przyniósł mu. Okej. To już wiemy, o co chodziło.
<laughs> Jeszcze proszę.
Pies miał mu przynieść granata. Daliśmy mu do powąchania. Manik, nie kręć, please. Co my mamy zrobić? A woda! O, daj. O, sos chili.
<laughs> Co to było?
<laughs> Jezu! Jeszcze się odbijało trzy godziny.
Czy ty? Czy ty jak zjesz to zbyt ostrego też strzelasz?
<laughs> Nie.
Bo ja tak biorę karabin maszynowy i strzelę. Czy tam pistolet, czy co tamkolwiek.
I zabijam ludzi, którzy dali ci ten sos pikantny.
No właśnie.
To, to jest bardzo normalne.
To jest bardzo, to jest bardzo normalne i wcale nie dziwne.
Dlaczego ty nie możesz przestać kręcić?
Bo lubię.
<laughs> Kurde. To idź się z dziewczynami kręć. <laughs> Dobra, mamy kosmos. Co my mamy zrobić? Jakiś patyczek śmieszny.
What the heck?
On sobie kopie.
Jaki patyk?
What? Co, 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 co trzeba zrobić? Że spróbuj U F O coś.
O!
<laughs> What, co to było?
Aha, że miał postawić flagę i teraz kosmici przyszli. Jezu, ty nie możesz przestać kręcić. <laughs>
<laughs> Nie no, to jest chyba najgorszy pomysł nagrywać na karuzeli filmy.
No. No i to co chodzi? Smash it to death. Smash it? Coś z tym autkiem?
Szafę, czy może tą szufladkę z boku dawaj.
Jaką szufladkę z boku?
Tą. Z tego gościa może obrócisz. O.
Dobra, ja chyba wiem co. Tak myślałem. Dobra. Jak Franiek mi powiedział o tym, żeby tam położyć ten, to pomyślałem, żeby położyć też tam. O, gościu znalazł te. Siema! Co?
What? What the fuck?
Ha, bo mu się serduszka tam odbiły i on jej wysłał serduszko. Daj jej kaputy. Ua! O Jezu!
A co paputy robią?
Kurwa, dałeś mu i one zaczęły nie wiem co robić i ten przyszedł.
<laughs> Co w tej grze chodzi?
Żeby zabijać i jak zabijesz, to wygrywasz. Lol. Na pewno poprawi wasz humor. <laughs>
To jest kamerzysta? Nie.
Free spin. Kurde, jakaś impreza. Może jakaś nowa broń, czy coś. Jezu, tak, w końcu coś fajnego. Albo nie! Dlaczego miałbym dostać coś fajnego, skoro mogę dostać coś słabego? No dobra, więc zachęcam też do subskrybowania i zlajkowania kanału. I zalajkowania kanału. W sumie filmu bardziej.
<laughs> Lajkowanie kanału.
To fuck. Tak, możecie dać lajka na kanale.
<laughs> Nie wiem, czy się da. Chyba nie. Kurde, padać zaczyna.
Nie no, co ty. O, właśnie, wystarczyło... Pik. <laughs> Ja pierdziu.
I se pójdzie.
No i to poszło, jak gdyby nigdy nic. Jezu, padać musi teraz. Musi teraz padać. Trzeba mu wlać kole do, do tego. Bo to trujące. On się teraz tego napije i umrze, tak?
To jeden z łatwiejszych leveli chyba.
No, to raczej tak. Uiii! Ile nas stoi? Dobra, co my tu musimy mu dać piłkę? Paletkę? To do ty.
Uuu! Jej!
Ty, jak to działało? Czy jak się bawi piłką, no to lampa spada?
Że trzeba było poklikać w lampę. <laughs> Nie, ale w sumie trochę dziwne. Dobra, następny odcinek z Sausage Flip.
A gdzie zostaje? Ja też.
Nagrywamy już bez maski. Z kamerą po prostu. Siema, przywitaj się.
Siema.
<laughs> O właśnie, zachęcam też do zasubskrybowania kanału Mańka. Oczywiście, no jak wiadomo, nazywa się Maniek Ty. No bo jakby inaczej Maniek miałby się nazywać. Halo, policja. <laughs> Dobra, gościu.
O co chodzi? Typ jedzie ciężarówką na pasy. To, to jest bardzo dziwne.
Hmm. Chcę mu zabrać tą kolę.
I może pod samochód wrzucić kole.
Dawaj tą kolę, stary. No.
O co chodzi?
Nie wiem, co trzeba tu zrobić. A na kable! Albo nie. Hmm. Co można z tym zrobić? Jakby halo. A! On teraz pójdzie, podniesie się. Nie?
Co?
Może tu, ja wiem. Tu i on teraz wstanie i on o te kable zahaczy. Jezu!
Ja cię kręcę, jak może się kablami na pół przecież? Przecież bardziej to by się o nie zahaczył i poleciał na, w dół.
Nie, bardziej tego prąd by poraził.
A no w sumie prędzej.
Przestań kręcić, człowieku, co to za guzik? Od razu guzika muszę sprawdzić. A telefon do ciebie dzwoni, stary byczek do ciebie dzwoni. Ty chłopie!
What?
Dupa, masz książkę, stary. Stary, masz książkę, masz poczytać książkę.
What? What? The heck?
A, aha!
A okej, to o to chodziło.
I tak nie wiem, o co chodzi. <laughs> Lol.
A, żeby krew wciągnąć całą. No o to dokładnie chodziło.
X D. Sprayem go popsikać. I wodą.
I wodę wylać.
Wodę i sprayem go. Coś mu na...
Skąd paduj.
O!
Od kiedy to kotwica jest?
<laughs> Od kiedy kotwicę wrzucają na dach, żeby się trzymać? Jezu! Ta gra ani trochę nie jest realistyczna.
No. Jak gość strzela do pistoletu do sprzedawczyni.
No właśnie. A będziemy mieli dead, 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 ała! Deada z piły.
I jeśli co w ogóle, jeśli chodzi o mój kanał, to niedługo możecie się spodziewać filmu Spyback dwa akurat z wyścigów, też z kamerką.
Może puknij jej tego balona, żeby zle... A z procy go. Ona go strzeli z procy i sobie zrobi dziurę z bal w balonie i teraz spadnie.
<laughs> What?
I umrze. Właśnie, no. Bardzo realistyczna gra. Kto normalny strzela procą w, w balonie, w, na, w orła, który jest na balonie.
Co? O co chodzi? O co w tym chodzi? Um, ta gra jest beznadziejna.
Masz, zjedz tego bananka.
Podobnie jak logika w Payback dwa. Chwilę se dalej odje... Kilka sekund se dalej odjedziesz, masz wszystkie gwiazdki i już masz zero gwiazdek.
A, wiedziałem! On miał lornetkę i wziął i teraz mu się dziura zrobiła w tym.
W czym?
Kurde, w ciałku. I teraz zje bananka. Nie. Co teraz?
Może banana mu daj. Jest tak trzeba zrobić. Nie da się. Się jak to co? To i tam z tyłu są jakieś rzeczy, więc może.
Nie można nic z nimi zrobić.
O co to?
Coś przyspieszyło, czy co? Nie wiem. <gasps> Tam, musisz tam odwrócić. On musi...
Dzbanie!
<laughs> Może na górę, może na tego pat... pat... paty... Co ja mam mu zrobić? O, więcej bananów, lol. Ech, może by tu ma, tam... No, no co ja mam zrobić?
<laughs> Na pewno banan. Jak tam umieścić banana, to się rozbije na sto procent.
Jezu, tego się nie da zrobić.
No. Widzę właśnie.
Maniek, nie kręć, bo się muszę skupić.
Dobra. To może założysz mu to, ten taki odblask i skierujesz w żagiel.
Ale no nie działa nic. Jak mam, jak mam skierować w żagiel to?
To i może teraz od... <laughs> Nie wiem, słońce skieruj.
Nie da się, no.
Słońcem wyleci w łódkę. A to sobą uderz w łódkę, to się rozbije. <laughs>
No jak mam ten rewel zrobić, bo się nie da go.
No wrzuć banana na wodę.
Jezu, no nie działa!
To jak to działa?
Kuwa, przerywam odcinek, żegnam się z wami i no... Miłego dnia, papa!